Bardzo poproszę was do tyłu.
Pani Foko, mogę prosić autograf? Pani Foko!
Bardzo dajcie jej odpocząć. Nie przeszkadzajcie. Nie przeszkadzajcie.
Dlaczego zostałam ambasadorem takiej akcji, która ma chronić foki szare w Polsce? To proste. Sama jestem podobna do foki, to bardzo miłe zwierzątko. Czasami lubię sobie poleżeć w spokoju, a, a to się rzadko zdarza. Ale mówiąc poważnie, oglądałam kiedyś dawno temu, kiedy moje dziecko było małe, foki w fokarium na Helu. I to był tak niesamowity widok, tak niesamowite przeżycie, tak bliskie spotkanie ze zwierzętami, które są zagrożone, że myślę, że taki pomysł, że mogę się do tego włączyć w jakikolwiek sposób i pomóc, żeby one leżały na plaży, nad Bałtykiem, nad morzem, które jest umierające i coraz bardziej martwe, że będą plaże, w których stada będą miały swoje młode, a ja z daleka, nikomu nie przeszkadzając, nie zaglądając mu do życia intymnego, ani do życia rodzinnego, będę mogła je oglądać, byłby dla mnie wielkim szczęściem. Jeśli nam się uda jako ludziom jeden gatunek ochronić, choćby ten, te bardzo przyjemne, śmieszne zwierzaki z dużymi wąsami, ogromnymi, wielkimi, takimi zdziwionymi oczami, to będzie nasze szczęście. A ja do tego mogę tylko swoją osobę dorzucić.
To jest największy problem fok szarych na polskim wybrzeżu, że one nie mogą wrócić, nie mogą rodzić na polskim wybrzeżu, bo e, są ludzie, którzy im przeszkadzają i zachowują się nieodpowiednio. Wystarczyłoby jednak, żeby ludzie zachowywali się odpowiedzialnie i w tym momencie zwiększamy szanse fok szarych na powrót.
Nie czekaj. Pomóż.